Siema, w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, jak wbiłem Lou na dwudziestą siódmą rangę, co jest rzecz mega moim zdaniem fajna, bo niedawno miałem Lou na jakieś sześćset dziewięćdziesiąt i, i spuszowałem mega fajnie z tym, z Emilem i Dawidem Serc. Zobaczcie sobie battleloga. Tutaj, patrzcie, wygrana, no tutaj porażka, bo trafiliśmy na, no, me, jak, jak jest Charlie w ogóle w enemy, to moim zdaniem jest mega ciężko. Tutaj wygrana, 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 wygrana. Patrzcie, ile winków z rzędu było. No i nawet tam się nie da zobaczyć, ale jest dużo tych gier. Patrzcie, tutaj na przykład miałem siedemset sześćdziesiąt pięć, a nagle mam osiemset pięćdziesiąt. To wam tutaj pokażę sobie yy, dwa replaye, jak wbiłem sobie osiemset pięćdziesiąt. Tutaj w ogóle Emil, którego bardzo pozdrawiam, wbiliśmy mu też osiemset pięćdziesiąt i Prosamowi, któremu też wbiliśmy osiemset pięćdziesiąt. Moim zdaniem mega fajnie. Więc przechodzimy sobie... Nie, chwila, to nie jest ten replay chyba. No nie. Dobra. Czekajcie, muszę sobie tutaj co? osiemset czterdzieści trzy, trzy, cztery, jeden. Dobra, to jest to. Ogólnie my tutaj graliśmy czasem, graliśmy tak, że no Lou jest bardzo postacią taką na daleko, więc graliśmy, że Lou idzie na mida, a Buster i Jackie idą boki. Ale też czasem oni po prostu zostawali na midzie, żeby y, kontrować fajnie. Na przykład tutaj Prosam ogarnął. Emil tutaj, ja, co, udało mi się go zamrozić fajnie. Dobra. Tam jest Buster. Yy, Prosam podał tam chyba, nie wiem, coś tam, chyba tego nie trafiliśmy, mogę wam powiedzieć chyba. Chociaż? Nie, bo ja tutaj fajnie użyłem wszystkiego, co się da. Albo, ej! Dobra, dobrze wiedziałem. Patrzcie, no ja tutaj, można powiedzieć, zwaliłem totalnie. Może, nie, mo-, ja bym tego szczerze, nie powiedziałbym tego, że zwaliłem, bo przecież mega ładnie wykrywałem tym ultem nam na przynajmniej jakąś szansę, ale no pomyliłem się, po prostu zepsułem. Ale mogło być gorzej. Ja tutaj fajnego ulta, to był mega mocny ult. Przez co biał ich po prostu na hita. Co było mega fajne. Dobra, tutaj Mortisy to jest totalne kontra na mnie. Ja nienawidzę grać na Mortisa. Mortis mnie tak kontruje, że ja po prostu nic zrobić nie mogę. Niestety. Dobra. Ej, ja Emil sobie tutaj trafił brameczkę. Ja miałem hiperdoładowanie, wbiłem się, użyłem hiperdoładowania na Jackie. Uj, patrzcie, użyłem na Mortisa jeszcze hiperdoładowanie. Obiłem go strasznie. No i oni to chyba trafili z tego, co kojarzę. Albo coś się stało dziwne. No, Emil trafił. Także najsik moim zdaniem. Ale się tu zlagowało wszystko. Dobra. Przechodzimy sobie do kolejnej gierki. To była chyba ta. No w ogóle patrzcie. Ten y, Charlie osiemset osiemdziesiąt miała.
Dobra. Nie wiem, szczerze, ciężko mi powiedzieć, czy będziemy wbijać ten team na, yy, na dziewięćset. Może będziemy próbować, ale to w sumie ciężko stwierdzić, bo trafiało czasem naprawdę dobrych typów, a czasem mega yy, takich, co dawało, uda mi się radę wygrać. Ale po prostu mamy mega kontrujący team. Patrzcie na to. Ja dos dosłownie rzuciłem ulta i Prosam i, i Emil już wy wyjaśnili atakami. Moim zdaniem to jest mega fajne. W ogóle sobie kupiłem tego Eleganta Lou, bo moim zdaniem król Lou, ten, ten król, jest mega fajny, ale nie opłaca się jak dla mnie go. Yy, w sensie, nie że nie opłaca, tylko po prostu nie podoba mi się on tak bardzo, ale Elegant Lou mi się ostatnio bardzo mega podoba. Więc go postanowiłem używać tymczasowo. Dobra. Tutaj. Co tutaj się zadziało? Prosam podał mi piłkę. Ja na luzie wykopnąłem tą piłkę. Tutaj jeszcze uderzyłem. Miałem hiperdoładowania. Coś tutaj się stało i chyba, no, chyba trafili bramkę mi się. No, trafili bramkę. Byliśmy mega wkurzeni, bo Prosam już dochodził do tej piłki. Ja rzuciłem ulta. Ult poleciał na Nitę. Skontrowałem Nitę. Zabiłem chyba Nitę wtedy. Nie, nie zabiłem. No, użyłem dwa te hiperdoładowania, ale mega. Tutaj Emil skontro... Nie, nie zabił, ale szkoda, bo ten... Yy, ta Charlie jest mega mocna. No tutaj Prosam wybił chyba tą piłkę, tak. Jestem ciekawy, jak to się dalej tutaj potoczy. No, ja jestem od takiego obijania i po prostu mrożenia tych tanków głupich. Dobra. Tutaj Emil wbił się pod tego. Zadał tam jakiś damage. No, Prosa w ogóle użył gadżetu. I ja go tak zrobiłem. On coś tam spowolnił tego, ale moim zdaniem to jest dobrze, bo ja tego zabiłem. Puściłem ulta, gadżet i Emil już ich wyjaśnił po prostu mega dobrze. A, został ultnięty. <laughs> Emil jeszcze wysłał spraya X. <laughs> To było dobre. No, rozbawiło mnie to troszeczkę. Dobra, dwadzieścia sekund. Tutaj. No i co ja, oczywiście. Trafiłem brameczkę. Nie no, powiem szczerze, że mega fajny Lou osiemset pięćdziesiąt wleci. Więc jak chcecie, to możecie mi napisać, czy mam Lou wbija na dziewięćset, czy postawić go na te osiemset pięćdziesiąt, bo na pewno, na pewno pojawi się odcinek z Colette na osiemset pięćdziesiąt, ale muszę poczekać na taką bardziej, yy, na bardziej od taką mapkę pod Heista, żeby po prostu tak nie stracić sobie na tej kolce, bo zdaniem to jest bardzo dobry ten, żeby dostać. Dobra, to na tyle w tym mam nadzieję, wam się spodobał. Trzymajcie się, narka!